Siema, witam was wszystkich na kanale Darequ. Dzisiaj będzie inny film. Film będzie z celów. Jakie są moje cele na nadchodzący rok 2025? No, na kanale Darequ to już mówiłem. Powiem tak, moje cele są według mnie, tak sobie założyłem, niewykonalne i niemożliwe, no ale cóż. Dobra, YouTube Darequ 2025, moje cele. No to moim pierwszym celem to będą subskrypcje. Jest to liczba 1000. Niemożliwe, no ale taki cel, żeby był. Wyświetlenia średnio od 1000 dwa na film dodany w 2025 roku. Ocena niemożliwe bardzo. Dodane filmy: planuję dodać 24 filmy łącznie w tym roku, średnio dwa filmy na miesiąc. No i to jest być może możliwe. Raczej jest to prawdopodobne, że to powinienem zrobić. Teraz kolejna kategoria, taka kategoria trochę taka X, taka trochę odklejona, ale okej. Zarobione pieniądze z YouTube'a łącznie 10 zł, niewykonalne. Łączne wyświetlenia 24 tysiące za cały rok. No tak średnio. Dobra, i teraz sukcesy. To będzie sukcesem, jak będzie zrealizowane. Poniżej 1000 subskrypcji sukces, gdyż każdy wynik poniżej 1000, na przykład 900 subskrypcji, jest niesamowity, nawet 100 subów. Aktualna liczba 15 wyświetlenia. Tak myślę, że sukcesem będzie 1000. Aktualna liczba to 384 łącznie za sam rok 2024, czyli wykonalne. Dodane filmy aktualnie 23 za rok 2024 i sukcesem będzie 24 filmy. Zarobione pieniądze. No myślę, że jak będzie 0,000001 złotego, to będzie sukces. Wyświetlenia na film powyżej 0 będzie sukcesem. No, ja dodam jeszcze to, że ja sobie to zapisałem i ja to czytam, nie? Jakby co. Plany na nagrywanie. Nagrywanie tego samego, czyli Brawl Starsa plus nowa seria z komentowania. Co to będzie? Tajemnica. Zobaczymy, czy w ogóle będzie. Sponsorzy. No tak bym powiedział, nie ma i nie będzie zapewne. <clears throat> Ale sukcesem będą widzowie, co to oglądają, daj łapkę w górę. Zostaw łapkę w górę. I teraz tak, podsumowanie. Ogólna ocena. Podsumowując, szkoda czasu na to, robię to z pasji.
Super cele. No i co? To są cele tylko i wyłącznie na YouTube'a, na ten kanał. Według mnie zobaczymy, jak to będzie. Dałem sobie takie cele mocniejsze plus takie sukcesy, czyli to, co będzie, to już będzie dla mnie osobiście satysfakcjonujące. No i tyle plany, co mniej więcej będę dalej robił. Sponsorzy, no to wiadomo, że ja będę sponsorem. Tyle byłoby na tyle. Siemanko.